Poprzednio badaliśmy układ, w którym rezystory zostały połączone szeregowo, czyli jeden za drugim. Teraz te same podzespoły połączymy inaczej. Spójrzcie na schemat. Symbolem B jeden oznaczono jak zwykle źródło zasilania, którym będzie nasz koszyk baterii z czterema paluszkami, każde o napięciu półtora wolta, czyli nominalnie mamy tutaj sześć voltów ze źródła zasilania. Tak samo jak poprzednio mamy trzy rezystory R jeden, R dwa, R trzy. One mają także tą samą rezystancję. Ja użyłam dokładnie tych samych rezystorów, mm, których używałam tydzień temu, także znam ich rezystancję nominalną i rezystancję rzeczywistą. I tak R jeden ma rezystancję nominalną sto ohmów, a tak naprawdę jego rezystancja rzeczywista wynosi dziewięćdziesiąt osiem przecinek siedem ohma. Równolegle do niego, tak widzimy, równolegle połączony jest rezystor R dwa. Rezystor R dwa, tak jak tydzień temu, będzie miał rezystancję jednego kilooma. Mój rezystor posiada rezystancję rzeczywistą dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć ohmów, co mierzyłam tydzień temu. I ostatni rezystor R trzy o rezystancji cztery przecinek siedem kilooma, a rzeczywiście cztery przecinek sześćdziesiąt sześć kilooma. Rezystancja rezystorów jest znana, to te same rezystory z zeszłego tygodnia. Mogło się za to zmienić napięcie na źródle zasilania, ono mogło się troszkę, e, rozładować w wyniku wykonywania różnych doświadczeń. Ustawiam pokrętło na dwadzieścia voltów. Napięcie na koszyku baterii to sześć przecinek dwadzieścia cztery wolta. Wyłączę miernik i spróbuję połączyć podzespoły na płytce stykowej. Rezystor R jeden o rezystancji nominalnej sto ohmów. Jedną jego nóżkę umieszczę w szynie rozprowadzającej napięcie. Kolejna nóżka będzie powiedzmy w pozycji, y, siedemnaście C. Kolejny rezystor o rezystancji nominalnej jednego kilooma. Tu też jedna nóżka w szynie rozprowadzającej napięcie. Kolejna nóżka w polu siedemnaście D. Jak widzimy, dzięki temu rezystory połączone są ze sobą równolegle.
I ostatni rezystor, jedną jego nóżkę włożę w otwór siedemnaście E, a kolejną w szynę rozprowadzającą napięcie. Tak wygląda mój obwód złożony na płytce stykowej. Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko podłączyć źródło zasilania, czyli koszyk baterii. Tutaj w czerwony przewód, w tym miejscu podłączę czarny. Tak mój obwód wygląda w ten sposób. Kilka słów sobie teraz powiemy o rezystancji całkowitej, bo jak wiemy, będzie nam to potrzebne do obliczenia natężenia. Jaka jest rezystancja całkowita? Jeżeli oglądaliście odcinek z zeszłego tygodnia, wiecie, że jeżeli podzespoły połączone są ze sobą szeregowo, wystarczy dodać rezystancję wszystkich połączonych w ten sposób podzespołów. I tak w zeszłym tygodniu dodawaliśmy R jeden plus R dwa plus R trzy. Tutaj mamy sytuację troszkę inną. Mamy tutaj trzy rezystory. Najpierw skupimy się jedynie na rezystorze pierwszym i drugim. Spójrzmy tylko na nie. Te rezystory połączone są ze sobą równolegle. Jest taki specjalny wzór, który pozwoli nam obliczyć rezystancję rezystorów połączonych równolegle. Ten wzór wygląda w ten sposób. R jeden przecinek dwa, w ten sposób zaznaczymy rezystancję łączną rezystora pierwszego i drugiego, równa się R jeden razy R dwa, czyli mnożymy ze sobą rezystancję obu tych rezystorów, a następnie dzielimy to przez sumę ich rezystancji, czyli dzielimy przez R jeden plus R dwa. I to jest wzór na rezystancję rezystorów połączonych równolegle, czyli połączonych tak jak rezystor pierwszy i drugi na moim schemacie. Dla ułatwienia początkowy schemat możemy sobie przekształcić. Należy jednak pamiętać, że w schemacie równoważnym, czyli tym, który otrzymamy po przekształceniu, napięcie i prąd w nieprzekształconej części układu musi pozostać niezmieniona. I tak spójrzmy, rezystor R jeden i R dwa w schemacie równoważnym zastąpiłam po prostu jednym rezystorem o rezystancji łącznej R jeden przecinek dwa, którą zaraz sobie obliczymy ze wzoru. Znamy już wzór na rezystancję rezystorów połączonych równolegle, nie pozostaje nam więc nic innego, jak tylko podstawić nasze wartości rezystancji. I tak, dziewięćdziesiąt osiem przecinek siedem ohma razy dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć ohmów. Dzielę to przez sumę ich rezystancji, czyli dziewięćdziesiąt osiem przecinek siedem ohma dodać dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć ohmów. Co otrzymałam? U góry mamy dziewięćdziesiąt sześć tysięcy sześćset dwadzieścia siedem przecinek trzy ohma dzielone przez tysiąc siedemdziesiąt siedem przecinek siedem ohmów. W wyniku dzielenia otrzymałam osiemdziesiąt dziewięć przecinek sześćdziesiąt sześć ohma, czyli jest to nasza rezystancja rezystora pierwszego i drugiego, ich rezystancja łączna. Rezystor R jeden przecinek dwa w stosunku do rezystora R trzy jest połączony po prostu szeregowo. R jeden przecinek dwa, czyli osiemdziesiąt dziewięć przecinek sześćdziesiąt sześć ohma, dodaję do, do rezystancji rezystora R trzy, czyli cztery przecinek sześćdziesiąt sześć kilo ohma. W wyniku zsumowania ich rezystancji otrzymałam cztery tysiące siedemset czterdzieści dziewięć przecinek sześćdziesiąt sześć ohma. I to jest nasza rezystancja całkowita. W związku z tym nasz układ zastępczy możemy jeszcze raz przekształcić i po przekształceniu rezystancję rezystora R jeden przecinek dwa i rezystancję rezystora R trzy zastąpiłam po prostu jednym rezystorem, który podpisałam symbolem R C, oznaczający całkowitą rezystancję. Także w ten sposób możecie sobie ym, dla ułatwienia obliczeń zamieniać i tworzyć schematy równoważne. Pamiętajcie tylko, że napięcie i prąd w nieprzekształconej części układu musi pozostać niezmieniona po takiej zamianie. Znamy już rezystancję całkowitą, teraz zastanówmy się nad napięciem i natężeniem prądu w moim układzie. Może zaczniemy po prostu od obliczenia natężenia. Natężenie prądu w obwodzie możemy obliczyć ze wzoru I równa się U przez R. U będzie to po prostu napięcie na moim źródle zasilania, czyli sześć przecinek dwadzieścia cztery wolta. Podzielę to przez rezystancję całkowitą w moim obwodzie, którą przed chwilą obliczyłam, czyli cztery tysiące siedemset czterdzieści dziewięć przecinek sześćdziesiąt sześć ohma. W wyniku dzielenia otrzymałam zero przecinek zero zero sto trzydzieści jeden. Myślę, że tą resztę to już możemy sobie odrzucić. Prąd w moim obwodzie wynosi jeden przecinek trzydzieści jeden miliampera. Co teraz? Teraz spróbujemy zmierzyć spadki napięć na poszczególnych rezystorach. Miernik ustawię na dwadzieścia voltów, ponieważ z baterii otrzymałam sześć. Zobaczymy, jak te spadki będą się kształtowały. Zacznę od pomiaru spadku napięcia na rezystorze pierwszym. Sondami multimetru dotykam jego obu nóżek. Otrzymałam wartość zero przecinek dwanaście, ale zakres mam ustawiony na dwadzieścia voltów. Mogę sobie przekręcić pokrętło na dwieście miliwoltów i zmierzę wtedy ten spadek napięcia dokładniej. Dokładnie mój spadek napięcia na tym rezystorze to sto siedemnaście miliwoltów.
Znów przekręcę sobie miernik na dwadzieścia voltów, ponieważ nie wiem, jakiego spadku napięcia mogę spodziewać się na rezystorze drugim. I tak jak poprzednio dotykam obu jego nóżek. O, spójrzmy, znów uzyskałam wartość zero przecinek dwanaście, czyli taki sam spadek napięcia jak na rezystorze pierwszym. Przekręcę pokrętło na dwieście miliwoltów, żeby ten pomiar był dokładniejszy. Co otrzymałam? sto osiemnaście i pół miliwolta. Także widzimy spadek napięcia na rezystorze pierwszym i drugim. W zasadzie możemy powiedzieć, że jest identyczny. Wyszło nam niewielka rozbieżność, ale wynika to w zasadzie z błędu pomiaru miernikiem. Ten spadek napięcia zarówno na pierwszym, jak i drugim rezystorze jest taki sam. Ustawię teraz pokrętło miernika z powrotem na dwadzieścia voltów, ponieważ mogę się już domyślać, że skoro spadek napięcia na rezystorze pierwszym i drugim był niewielki, to na rezystorze trzecim zapewne będzie już znaczący i większy. Spójrzmy, ten spadek napięcia jest rzeczywiście bardzo duży i wynosi sześć przecinek dziesięć voltów. Także doświadczalnie otrzymaliśmy bardzo ciekawe wartości. Mimo że rezystor pierwszy i drugi mają różną rezystancję, to w połączeniu równoległym ich spadek napięcia na każdy z, każdym z nich jest jednakowy i w jednym i drugim przypadku wynosi około stu siedemnastu do stu osiemnastu miliwoltów. Spadek napięcia na rezystorze trzecim jest największy i tu mamy wartość sześć przecinek dziesięć volta. Czy takie same wartości otrzymamy z obliczeń? Zaraz się tym zajmiemy. Słuchajcie. Napięcie równa się rezystancja razy prąd. Jak już mówiliśmy, rezystancja rezystora pierwszego i drugiego, czyli R jeden przecinek dwa, obliczaliśmy już, że wynosi osiemdziesiąt dziewięć przecinek sześćdziesiąt sześć ohma i tą właśnie wartość pomnożymy przez prąd, jaki mamy w naszym obwodzie, także już go obliczaliśmy wcześniej, jeden przecinek trzydzieści jeden miliampera. Spójrzcie, otrzymałam wartość zero przecinek sto siedemnaście volta, czyli sto siedemnaście miliwoltów, czyli z obliczeń wyszła nam ta sama wartość napięcia, jaką przed chwilą udało nam się zmierzyć multimetrem. Co z spadkiem napięcia na rezystorze trzecim? Tutaj pomnożymy sobie jego rezystancję, czyli cztery przecinek sześćdziesiąt sześć kilo ohma przez prąd, czyli jeden przecinek trzydzieści jeden miliampera. Tutaj zauważcie, ten wynik także jest prawie identyczny z tym, co udało mi się przed chwilą zmierzyć multimetrem. Otrzymałam sześć przecinek dziesięć volta.
Także te wyniki wyszły nam w zasadzie identyczne. Wiemy już, co w naszym układzie dzieje się z napięciem. Wiemy, że to napięcie na rezystorze pierwszym i drugim, ten spadek napięcia jest taki sam. A co dzieje się z prądem? Obliczyliśmy, że prąd wypływający z koszyka baterii to jeden przecinek trzydzieści jeden miliampera, ale co się dzieje dalej z tym prądem? Pamiętamy, że porównałam prąd do takiej płynącej wody. My tu w obwodzie mamy dwa elementy, które są podzielone, połączone, przepraszam, równolegle, czyli jak pewnie przypuszczacie, ten prąd rozdzieli się, część prądu popłynie rezystorem pierwszym, część popłynie rezystorem drugim, następnie połączy się ten cały prąd i cały prąd przepłynie przez rezystor trzeci, aby czarnym przewodem wrócić do koszyka baterii. Czy tak będzie w rzeczywistości? Zaraz zmierzymy sobie multimetrem. Mierzę małe wartości prądu rzędu jednego, jednego z kawałeczkiem miliampera, więc nie muszę przekładać czerwonej sondy. Czerwona sonda dalej będzie wpięta w to złącze miernika, jak mówiłam już tydzień temu. Ustawię sobie teraz zakres miernika jeden przecinek trzydzieści jeden miliampera, to tyle samo co tysiąc trzysta dziesięć mikroamperów. Czyli mogę sobie ustawić mój multimetr pokrętło na dwa tysiące mikroamperów. Rozłączę teraz nóżkę rezystora pierwszego. Dla ułatwienia mi pomiaru włączę go sobie gdzieś tutaj zupełnie obok. Jedną sondą dotykam czerwonego przewodu z koszyka baterii, drugą dotykam do nóżki rezystora. Prąd płynący przez rezystor pierwszy tysiąc siedemdziesiąt cztery mikroamperów. Ponownie łączę układ w tym miejscu, a następnie rozłączam nóżkę rezystora drugiego, aby następnie dokonać pomiaru. I znowu jedną sondą dotykam czerwonego przewodu koszyka baterii, drugą dotykam rozłączonego rezystora drugiego. Ten prąd jest bardzo malutki, jest rzędu stu dziesięciu do stu jedenastu mikroamperów. Żeby uzyskać dokładniejszy wynik, mogę przesunąć pokrętło na zakres dwustu mikroamperów, czyli zupełnie malusieńki prąd. Pamiętamy, że tak małe wartości prądu, tu już ten błąd miernika może być większy. Teraz otrzymałam wartość sześćdziesiąt dwa przecinek dziewięć mikroampera. Znów łączę y, obwód w tym miejscu, a następnie rozłączam y, nóżkę rezystora y, trzeciego.
Pokrętło miernika, aby go nie uszkodzić, przesuwam z powrotem na zakres dwóch tysięcy mikroamperów. Czerwoną sondą dotykam nóżki rezystora trzeciego, czarną czarnego przewodu koszyka baterii i ten tutaj prąd płynący pomiędzy tymi punktami układu wynosi tysiąc dwieście osiemdziesiąt pięć mikroamperów. Wyłączę miernik. Czyli już po tych naszych, ym, pierwszych wstępnych pomiarach multimetrem możemy powiedzieć, że te moje przypuszczenia odnośnie tego prądu w obwodzie były słuszne. Prąd wypływający z koszyka baterii rozdzielił się, większa jego część popłynęła przez rezystor pierwszy. Ten rezystor, jak wiemy, ma małą rezystancję, czyli stawia prądowi mały opór, dlatego prąd wybrał mm, głównie tą drogę, żeby sobie przepłynąć dalej. Dalej rezystor mm, drugi, rezystor R dwa ma większą rezystancję, stawia prądowi większy opór. Prąd, pamiętamy, nie lubi się męczyć. Tą drogę wybrało yy, mała część prądu, zaledwie około sześćdziesiąt dwa przecinek dziewięć mikroamperów. Następnie, tak jak przypuszczaliśmy, prąd z rezystora pierwszego i drugiego połączył się i cały prąd płynący w obwodzie przepłynął przez rezystor trzeci. Tu uzyskaliśmy największą wartość tysiąc dwieście osiemdziesiąt pięć mikroamperów. Czy podobne, czy takie same wartości od, um, uzyskamy z obliczeń? Sprawdźmy. Zacznę od obliczenia prądu przepływający przez rezystor pierwszy. I tak dzielę napięcie, spadek napięcia na rezystorze pierwszym, który już obliczaliśmy, czyli w przybliżeniu to będzie sto siedemnaście miliwoltów. To podzielę przez rezystancję tego rezystora, czyli dziewięćdziesiąt osiem przecinek siedem ohma. W wyniku dzielenia otrzymałam zero przecinek zero zero sto dziewiętnaście ampera, co mogę zapisać jako jeden przecinek dziewiętnaście miliampera lub po prostu tysiąc sto dziewięćdziesiąt mikroamperów. W wyniku pomiarów otrzymałam wartość tysiąc siedemdziesiąt cztery, tu mam tysiąc sto dziewięćdziesiąt, czyli rzeczywiście uzyskałam zbliżone wartości. Przejdźmy teraz do obliczenia prądu płynącego przez rezystor drugi. Tutaj dzielimy tą samą wartość napięcia przez rezystancję rezystora drugiego, czyli przez dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć ohmów. Tym razem otrzymałam bardzo małą wartość prądu, jest to zaledwie zero przecinek zero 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 dwanaście ampera, czyli zero przecinek dwanaście miliampera, co możemy też zapisać jako sto dwadzieścia mikroamperów, czyli tutaj też ta wartość zmierzona multimetrem jest zbliżona do tego, co otrzymaliśmy z obliczeń. Przejdziemy teraz do obliczenia prądu płynącego przez ostatni trzeci rezystor. Spadek napięcia na tym rezystorze wyniósł sześć przecinek tysiąc czterdzieści sześć wolta.
Tą wartość podzielę przez jego rezystancję, a więc cztery przecinek sześćdziesiąt sześć kilooma. W wyniku dzielenia otrzymam zero przecinek zero zero sto trzydzieści jeden ampera, czyli jeden przecinek trzydzieści jeden miliampera. Przez rezystor trzeci rzeczywiście przepływa cały prąd płynący w moim obwodzie. Abyście lepiej mogli sobie uświadomić, jak ten prąd, przepływ prądu w zasadzie wygląda w naszym układzie, przygotowałam dla Was taką fajną, krótką symulację. Widzicie, że prąd wypływa z naszego źródła zasilania, następnie rozdziela się pomiędzy rezystor pierwszy i drugi. Większy prąd szybciej przepływa przez rezystor pierwszy, ma on mniejszą rezystancję. Następnie prąd łączy się ze sobą, aby w całości cały ten nasz prąd przepływa przez rezystor trzeci, by potem wrócić do, do koszyka baterii. W ten sposób doszliśmy do pierwszego prawa Kirchhoffa. Mówi ono, że dla każdego węzła obwodu elektrycznego suma prądów dopływających do węzła jest równa sumie prądów odpływających od węzła. I tutaj mieliśmy takie dwa węzły. Pierwszy węzeł znajdował się w miejscu, w którym ten prąd rozdzielał się na rezystor pierwszy i drugi. Drugi węzeł jest tam, gdzie te dwie linie obwodu z powrotem się łączyły. I tutaj taka drobna uwaga, jeżeli rysujemy punkty, w których nasz obwód się rozgałęzia, w których łączą się ze sobą różne linie, różne części naszego obwodu, rysujemy w miejscu przecięcia się linii kropeczkę. Ta kropeczka oznacza, że po prostu te linie są ze sobą połączone. Jeżeli zobaczycie na schemacie krzyżujące się linie, a linie te nie będą oznaczone kropeczką, będzie to oznaczało, że po prostu te linie nie są ze sobą połączone, że tak wygodnie było je narysować z jakichś względów, ale one nie są ze sobą połączone. Myślę, że pierwsze prawo Kirchhoffa jest dla nas jasne, zwłaszcza jeżeli pomyślimy sobie o prądzie jako o tej przepływającej wodzie. Ta woda przepływa przez wszystkie części naszego obwodu, w pewnych miejscach może się rozdzielać, w innych łączyć, ale nigdzie nie, nigdzie ten prąd nam nie ucieka. Jaki wypływa z koszyka baterii, taki do koszyka baterii także wraca. Myślę, że to jest dość jasne. Aby podsumować sobie to wszystko, co mówiliśmy zarówno w tym odcinku, jak i odcinku poprzednim, przygotowałam dla Was jeszcze taką fajną tabelę. Mamy tutaj rozdzielenie na połączenia szeregowe podzespołów i połączenia równolegle. Spójrzmy, jeżeli mówimy o szeregowym połączeniu podzespołów, to napięcie jest różne na każdym rezystorze, gdy rezystory mają różną wartość rezystancji. Przy połączeniu równoległym napięcie jest jednakowe na każdym rezystorze i tutaj już rezystancja tego rezystora nie ma znaczenia.
Dalej, inne są także wzory na rezystancję całkowitą. Rezystancja całkowita rezystorów połączonych szeregowo to po prostu sumowanie poszczególnych rezystancji. I tu mamy zapisane rezystancja całkowita równa się rezystancja pierwszego rezystora plus rezystancja drugiego rezystora. W przypadku rezystancji całkowitej elementów połączonych równolegle ten wzór jest tutaj dużo bardziej skomplikowany i tak R jeden przecinek dwa równa się R jeden razy R dwa, co potem dzielimy przez sumę ich rezystancji, czyli przez R jeden plus R dwa. Te wzory są różne i tych wzorów niestety trzeba się nauczyć. Co dzieje się z prądem? Przy połączeniu szeregowym natężenie prądu w całym obwodzie jest jednakowe. Przy połączeniu równoległym natężenie prądu jest różne w każdej gałęzi, gdy rezystory różnią się rezystancją. Bo jeżeli będziemy mieli dwa rezystory o jednakowej rezystancji, będą stawiały jednakowy opór dla prądu, to ten prąd płynący przez oba rezystory, nawet jeżeli będą połączone równolegle, będzie równy. Przy połączeniu szeregowym wyprowadziliśmy drugie prawo Kirchhoffa, prawo napięciowe, które mówiło, że suma napięć źródłowych w obwodzie prądu stałego równa się sumie napięć odbiornikowych. Przy dzisiejszym odcinku, przy, przy omawianiu połączeń równoległych, mówiliśmy o pierwszym prawie Kirchhoffa, które mówi, że dla każdego węzła obwodu elektrycznego suma prądów dopływających do węzła jest równa sumie prądów odpływających od węzła. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że widzimy się w przyszły czwartek. Gdybyście mieli jakieś pytania, wątpliwości, sugestie, cokolwiek do powiedzenia na temat tego materiału, to jak najbardziej możecie zostawić swój komentarz pod spodem. Ja już się z Wami żegnam. Cześć!